Dzień dobry, witam Państwa na drugim odcinku naszej serii Pierwsze kroki na platformie 3DEXPERIENCE. Ja nazywam się Katarzyna Wrona, w firmie DPS Software jestem inżynierem oprogramowania CAD, czyli na co dzień zajmuję się programem SolidWorks oraz platformą 3DEXPERIENCE. Tematem naszego dzisiejszego spotkania jest zagadnienie przechowywania oraz zarządzania plikami na platformie 3DEXPERIENCE. Dzisiaj przedstawię Państwu dwie aplikacje 3D Space oraz Bookmark Editor. Zapraszam. Tutaj mogą Państwo zauważyć, że na dashboardzie, czyli pulpicie nawigacyjnym, który nazywa się Narzędzia dla konstruktorów, dodałam nową kartę Zarządzanie danymi i we wnętrzu tej karty umieściłam aplikację 3D Space oraz Bookmark Editor. Dlaczego akurat te dwie aplikacje? A dlatego, że potrzebuję mieć dostęp do tych dwóch aplikacji z jednego miejsca, tak aby swobodnie zarządzać danymi, przeglądać te dane oraz je przechowywać. Przejdźmy zatem do omówienia pierwszej aplikacji, mianowicie 3D Space. Poprzez aplikację 3D Space rozumiemy takie miejsce, gdzie możemy tworzyć nowe obszary współpracy. Obszary współpracy możemy wyobrazić sobie jako taki nasz skarbiec na dane projektowe. Zatem przejdźmy do utworzenia nowego obszaru współpracy. Klikam Nowy obszar współpracy i pierwszym polem do wypełnienia na karcie, która się pojawiła, jest tytuł, czyli nazwa naszego obszaru współpracy. Mój obszar współpracy będzie przeznaczony na dane projektowe i chcę, żeby miała do niego dostęp tylko grupa konstruktorów. Zatem tytułem będzie dane projektowe. Dodawanie opisu jest opcjonalne. Ja dodam opis, taką informację dla konstruktorów, że ten obszar przeznaczony jest na przechowywanie danych projektowych. Kolejnym elementem do definicji jest rodzina obszaru współpracy, mianowicie projekt oraz standardowe na części projektowe oraz na elementy katalogowe. U nas odpowiednią rodziną będzie rodzina projekt. Kolejnym elementem jest zdefiniowanie widoczności tego obszaru współpracy dla innych użytkowników platformy. Mówiąc platformy, mam na myśli nasz tenant, do którego należymy. Możemy ustawić dostęp prywatny, chroniony bądź publiczny. Dostęp prywatny oznacza, że tylko użytkownicy należący do danej przestrzeni będą widzieć zawartość i mieć do niej dostęp. Dla pozostałych użytkowników tenantu zawartość ta będzie niewidoczna.
Kolejną opcją jest widoczność chroniona, czyli użytkownicy należący do obszaru współpracy, czyli użytkownicy, którym są te dane udostępnione, będą je widzieć i ponadto wszyscy użytkownicy tenantu będą widzieć pliki, które posiadają stan dojrzałości zdefiniowany jako wdrożony lub wycofany. Ostatnią opcją jest dostęp publiczny. Tutaj zawartość widoczna jest dla wszystkich użytkowników platformy. W moim przypadku najlepszym wyborem będzie dostęp prywatny. Nie chcę, żeby inne osoby poza konstruktorami miały dostęp do tych plików, dlatego wybieram dostęp prywatny i później udostępnię ten obszar współpracy grupie konstruktorów. Klikam utwórz. W tym momencie obszar współpracy jest tworzony. Tutaj widać, że już on powstał. Zatem przejdźmy do dodania może jakiejś przykładowej zawartości do nowego obszaru współpracy. Mogę dodać zawartość na dwa sposoby, czyli tutaj upuścić pliki oraz klikając na tą strzałeczkę rozwijamy menu i wybieramy dodaj zawartość. Ja wcześniej sobie przygotowałam kilka plików. Dodam na przykład te trzy pliki. Teraz pliki są przesyłane do tego obszaru współpracy i tu już widzimy, że pliki zostały dodane. Zatem teraz udostępnijmy ten obszar współpracy grupie konstruktorów, tak aby mieli oni dostęp do tych plików. Wróćmy do moje obszary współpracy, rozwiniemy tutaj to menu i klikamy dodaj użytkowników platformy. Tutaj znowu mamy trzy opcje do wyboru. Dodając użytkownika do przestrzeni współpracy możemy określić jego uprawnienia. Nadanie tego pierwszego typu uprawnień umożliwia osobie przeglądanie udostępnionych danych, ona nie może ich na przykład edytować. Autor natomiast może dodawać swoją zawartość, przeglądać udostępnione pliki i je edytować, ale tylko jeśli ich stan dojrzałości jest ustawiony na w toku pracy, prywatny albo zamrożony. I tutaj ostatnim typem uprawnień jest lider i właściciel. On dziedziczy wszystkie uprawnienia autora i uczestnika. Dodatkowo może zmienić typ dojrzałości plików na wdrożony lub wycofany. W moim przypadku grupa konstruktorów będzie posiadać uprawnienia autora. I ja tutaj zacznę wpisać kons i pojawiła mi się grupa konstrukcyjna. Tutaj widzimy, że do tej grupy należy dwóch użytkowników platformy, a więc dwóch konstruktorów danej firmy. Klikamy Dodaj użytkowników platformy.
Przejdźmy zatem na konto inżyniera i zobaczmy, czy ma dostęp do udostępnionych plików. Logujemy się na konto inżynier. Dostaliśmy powiadomienie, że zawartość, dane projektowe, że zostaliśmy zaproszeni do przestrzeni współpracy dane projektowe i mamy uprawnienia autora. No to przejdźmy do aplikacji 3D Space. Wejdźmy w ten obszar współpracy i widzimy tutaj, że inżynier ma już dostęp do tych wszystkich plików. Wróćmy jeszcze chwilę na konto administratora i proszę tutaj zauważyć, że mamy dwa obszary współpracy, mianowicie ten, który wcześniej dodaliśmy, oraz Common Space. Common Space jest to obszar współpracy, który jest tworzony domyślnie i rekomenduje się przeznaczenie tego obszaru współpracy na zapisywanie elementów z Toolboxa, ponieważ podczas zapisywania przykładowo jakiegoś złożenia na platformę 3DEXPERIENCE i złożenia, które posiada elementy z Toolboxa, zawsze automatycznie zapisywane będą te elementy toolboxowe do przestrzeni współpracy Common Space. Czyli tutaj rekomendowane jest nieużywanie na przykład na swoje prywatne pliki tego obszaru współpracy Common Space, a pozostawienie tego obszaru na właśnie elementy typu Toolbox. Dobrze, zatem przejdźmy do kolejnej aplikacji, czyli Bookmark Editor. Czym jest aplikacja Bookmark Editor? Aplikacja ta służy do organizacji plików na platformie, czyli mieliśmy tutaj aplikację 3D Space, która służy do tworzenia obszaru współpracy, czyli tych skarbców na nasze dane, a zarządzanie tymi danymi, przeglądanie tych danych będzie odbywać się z poziomu aplikacji Bookmark Editor. Bookmark Editor działa na zasadzie tworzenia zakładek i podzakładek i tak dalej, czyli tworzymy taką schierarchizowaną strukturę znaną z eksploratora plików. Utwórzmy zakładkę na nasz nowy projekt, zatem klikamy, aha, jeszcze bardzo ważną rzeczą jest upewnienie się, w jakim obszarze współpracy w tym momencie działamy. Aby to zrobić, klikamy tutaj w menu, preferencje i upewniamy się, że nasze dane logowania tutaj pojawiają się pod nazwą obszaru współpracy, do którego chcemy zapisywać pliki, czyli gdybyśmy mieli tutaj Common Space widoczne, no musielibyśmy tutaj zmienić to na dane projektowe, bo nie chcemy zapisywać zakładki w Common Space, a chcemy zapisywać tą nowo utworzoną zakładkę właśnie w przestrzeni współpracy dane projektowe.
Dobrze, zatem przejdźmy do utworzenia nowej zakładki. Ja utworzę taką strukturę dla nowego projektu, czyli klikam nowa zakładka. Ta zakładka została utworzona i nazwę ją projekt 001. To 001 tutaj mi się nie wrzuciło, ale w każdej chwili mogę to edytować i w tym momencie dorzucam sobie jeszcze to 001, zapisuję i zamykam właściwości. OK. I teraz we wnętrzu tej zakładki projekt 001 utworzę trzy zakładki. Czyli pierwsza będzie mieć nazwę CAD, do której będziemy zapisywać pliki typu CAD. Kolejna zakładka o nazwie wymagania i ostatnia zakładka certyfikaty. Dobrze, dodamy zatem zawartość do tych zakładek, czyli dodamy zawartość, która już się znajduje w naszej przestrzeni współpracy, czyli w ten sposób będziemy porządkować tą zawartość, którą wrzuciliśmy do tego naszego skarbca już w konkretne foldery oraz podfoldery, czyli te wszystkie dane, które zostały wrzucone, tyczą się projektu 001 i przechodzimy przykładowo do zakładki certyfikaty. Możemy dodać plik, który jeszcze nie został dodany do obszaru współpracy, albo dodać plik, który już został dodany do obszaru współpracy. Klikam dodaj istniejący i wpisuję początek nazwy tego pliku. To jest ten plik, zaznaczam go, klikam OK. I proszę zobaczyć, plik certyfikat został dodany do zakładki certyfikaty. Następnie dodamy sobie do zakładki wymagania też istniejący plik, czyli ten plik, który już wcześniej wrzuciliśmy. Dodajemy plik wymagania. OK. Plik wymagania już jest i do ostatniej zakładki dodamy plik ustalenia. Wstępne ustalenia. Dobrze, zatem mamy już pliki dodane do tych poszczególnych zakładek.
Dobrze, i proszę zobaczyć, do jakich informacji mamy dostęp, nie wchodząc w dany plik, który się znajduje w aplikacji Bookmark Editor, czyli czy jest zablokowany przez jakiegoś użytkownika. Tutaj opis by się wyświetlił, jeżeli by ten opis był dodany. Data modyfikacji, utworzenia, właściciel pliku, typ pliku, stan dojrzałości, tutaj mamy w toku, czyli on nie jest zatwierdzony, i obszar współpracy, w którym ten plik się znajduje, czyli nasz obszar, który stworzyliśmy, dane projektowe. Czyli tutaj nie musimy specjalnie wchodzić w zakładkę edytuj właściwości, żeby odczytać te wszystkie informacje. Mamy je tutaj na wyciągnięcie ręki. Możemy dodawać sobie jeszcze kolejne informacje albo usuwać te, których nie potrzebujemy, na przykład politykę współpracy możemy sobie odznaczyć. Przejdźmy jeszcze raz do aplikacji 3D Space i utwórzmy kolejny obszar współpracy. I tutaj ten obszar będzie przeznaczony na treści takie prywatne, czyli nazwiemy sobie go osobiste. Opisu nie będziemy dodawać. Rodzina projekt, dostęp prywatny. Tworzymy obszar współpracy. I znowu przejdziemy sobie do aplikacji Bookmark Editor. Zmienimy nasze preferencje na obszar współpracy, właśnie te dane osobiste, ponieważ tutaj teraz będziemy chcieli zapisywać kolejne pliki. Przejdziemy sobie do tworzenia nowej zakładki i nazwiemy ją dane. I tutaj dodamy sobie plik, którego jeszcze nie dodaliśmy do przestrzeni współpracy, czyli ja użyję przycisku prześlij plik i wybiorę dane. I tutaj w tym oknie mamy właśnie możliwość wyboru, do którego obszaru współpracy dany plik ma zostać wrzucony, czyli w naszym przypadku będzie to obszar współpracy osobiste. Tytuł zostawmy dane, dokument tutaj typ jest dobry i przesyłamy plik o nazwie dane. Klikam Upload. I teraz chcemy udostępnić tą zakładkę dane inżynierowi, tak aby on mógł przeglądać pliki, które się w niej znajdują. Przechodzimy tutaj do menu, klikamy udostępnij i jako może wyświetlać wpisujemy tutaj użytkownika inżynier.
I klikamy udostępnij. Czyli zawartość, która jest dodana tutaj do zakładki dane, może być wyświetlana przez użytkownika inżynier. Przejdźmy zatem na konto inżyniera. I tutaj mogą Państwo zauważyć, że inżynier ma dostęp do zakładki dane, ale ta zakładka jest pusta. Dlaczego ona jest pusta? Udostępnienie zawartości poprzez udostępnienie bookmarka użytkownikowi oznacza to, że została udostępniona mu zawartość, ale ta zawartość należy do danej przestrzeni współpracy, a do tej przestrzeni współpracy użytkownik nie jest dodany, dlatego udostępniając w ten sposób zakładkę danemu użytkownikowi, musimy również udostępnić mu zawartość tej zakładki, więc wrócimy na konto administratora, przejdziemy na zakładkę dane i udostępnimy plik inżynierowi. Udostępnij. OK. I teraz wracamy na konto inżyniera. I tutaj widzą Państwo, że w tym momencie użytkownik inżynier ma dostęp do tego pliku o nazwie dane. Pozostała nam jeszcze jedna kwestia do omówienia, a mianowicie usuwanie plików z platformy, czyli co zrobić, jeżeli dodamy coś do konkretnego obszaru współpracy i chcemy ten element usunąć. Ja tutaj mam pozapisywane kilka plików, które są po prostu plikami CAD-owymi, czyli zostały utworzone w programie SolidWorks. I proszę zobaczyć, ja do mojej zakładki mam dodane same złożenia i po rozwinięciu tutaj tego plusika mam dostęp do wszystkich elementów składowych danego złożenia. Zatem przerzucając do danej zakładki pliki z przestrzeni współpracy, nie musimy przerzucać wszystkich plików, jeżeli chodzi o złożenie, tylko po prostu złożenie najwyższego rzędu, ponieważ obiekty strukturalne automatycznie zostaną również skopiowane. I tutaj proszę zobaczyć, że mamy bardzo uporządkowany widok tych wszystkich plików. Jeżeli tych plusików u Państwa nie ma, możemy je włączyć tutaj w preferencjach i zaznaczyć opcję włącz rozszerzenie produktów.
No i teraz kwestia usuwania plików z platformy, czyli załóżmy, że ja chcę usunąć całe złożenie i na przykład wszystkie te obiekty strukturalne i jak ja mogę to zrobić? Przechodzimy tutaj do menu i mamy dwie opcje usuwania. Usuwanie z tą kreseczką oznacza usuń z danej zakładki, a usuwanie tutaj z tą ikonką kosza oznacza usuń z całej platformy, czyli usuń również z przestrzeni współpracy. Ja wybiorę tutaj tą opcję usuń z platformy, czyli chcę też usunąć ten plik z przestrzeni współpracy, w której jest on zapisany. Klikam tutaj usuń i mam opcję uwzględnij obiekty strukturalne. Jeżeli ja kliknę uwzględnij obiekty strukturalne, to nie muszę usuwać wszystkich plików pojedynczo i wystarczy usunąć tylko złożenie najwyższego rzędu, aby pozbyć się całego złożenia i wszystkich obiektów strukturalnych po prostu przy jednym kliknięciu. Mamy komunikat, że usunięcie powiodło się, czyli usunęliśmy całe złożenie oraz obiekty strukturalne wchodzące w skład tego złożenia. Ok, dzisiejszy webinar dobiegł końca. Jeżeli mają Państwo jakieś pytania, to śmiało proszę o kontakt z naszą firmą. Zachęcam również Państwa do obejrzenia poprzedniego odcinka z serii Pierwsze kroki na platformie, jeżeli Państwo jeszcze go nie obejrzeliście. Na webinarze poruszana jest tematyka odnośnie akceptacji warunków licencji, pierwszego logowania do platformy, tworzenie dashboardów, grup użytkowników oraz tworzenie społeczności. Ja na dzisiaj się z Państwem żegnam. Bardzo dziękuję za oglądanie i do zobaczenia.